Ból pleców bywa wyjątkowo dokuczliwy. Nie wszystkie środki przeciwbólowe działają w ten sam sposób. Nurofen to lek przeciwbólowy nowej generacji, który szybko dociera do miejsc powstawania bólu.
Nurofen działa tam, gdzie potrzeba.
Mój Stasiu uwielbia się kąpać. Po kąpieli jego skóra jest delikatna, milutka, jak brzoskwinka. Kiedyś po kilku godzinach w pieluszce robiła się taka lepka. Dopiero kiedy wypróbowałam nowe pieluszki Pampers Troskliwy Dotyk, wszystko się zmieniło. One są świetne.
Nowe Pampers Troskliwy Dotyk impregnowane są przezroczystymi pasemkami balsamu z aloesem, który pomaga zabezpieczyć skórę przed podrażnieniami, tworząc niewidoczną warstwę ochronną.
Te nowe pieluszki z balsamem z aloesem naprawdę dobrze pielęgnują skórę Stasia. Nawet po kilku godzinach w pieluszce skóra jest świeżutka i gładka, jak zaraz po kąpieli. Kiedy jest wesoły, <laughs> jestem szczęśliwa.
Pampers. Oprócz suchej pieluchy dbamy o ochronę pupy.
Norwich Union. Od dwustu lat zapewniamy przyszłość.
Już tylko killer.
Prezenty, prezenty, prezenty. Z tym zawsze jest kłopot. Ale nie musisz się już martwić, jak zdobyć wspaniały prezent dla swoich najbliższych. I T I Home Video dostarczy ci go do domu. Księżniczka Łabędzi oraz Kacper i Przyjaciele za jedyne sześćdziesiąt siedem złotych plus koszty wysyłki oraz zestaw kaset wideo Gotuj z Kuroniem i Killer wraz z książką tylko dziewięćdziesiąt trzy złote plus koszty wysyłki. Zadzwoń już dziś. zero siedemset czterdzieści cztery czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czy wiesz, że aż dwie z trzech dorosłych osób mają łupież? A można się go pozbyć tak łatwo. Skuteczność Head and Shoulders w usuwaniu łupieżu potwierdzają badania przeprowadzone przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Zapomnij o łupieżu, miej wspaniałe włosy.
N C P N C, gdzie jest więcej, w tej paczce chipsów czy w tubie Pringles? W tak dużej paczce chipsów jest tylko sto gramów, a w tubie Pringles prawie dwa razy więcej. Z Pringles masz więcej. Pringles, dwa razy więcej zabawy dla każdego.
Płatki śniadaniowe Nesquik to będzie największy skok, a do tego mamy jeszcze Baniego.
Są tam na dole. Hmm. Musimy pomóc Baniemu.
Wow, płatki Nesquik, hej! Patrzcie na mleko! Nesquik przemienia je w czekoladowy wir! Zupełnie mnie wciągnęło! Płatki Nesquik, wciągająca czekoladowa przygoda!
Dziewięć wrześniowych dni czterdziestego czwartego roku. Słynna aliancka operacja wojskowa, której celem było otwarcie drogi do Zagłębia Ruhry.
Gwiazdorska obsada. Dirk Bogarde, James Caan, Michael Caine, Sean Connery, Edward Fox. Dziś o piętnastej trzydzieści pięć pierwsza część filmu wojennego O jeden most za daleko.
Zaczynamy!
Marzenia wszystkich dzieci to być takimi jak ich idole, a pod choinką znaleźć upragnione prezenty.
Jakie są dziewczyny, Jacek?
Seksowne.
Święta wśród prawdziwych gwiazd muzyki.
A z kim ty się tak całujesz?
Nieraz łapiemy dziewczyny i całujemy.
W pierwszy dzień świąt dzieci mają głos. Dziś o siedemnastej trzydzieści Sandra Walter zaprasza na mini playback show.
Panie Edwardzie, no, czas to pieniądz. Proszę wyjść! Dobre podpowiedzi. Andrzeju, czas minął, ale dobry wieczór.
Co gwiazdy robią w święta?
Będą walczyły gwiazdy oraz prezenterzy telewizji T V N o nagrody dla tych, którzy na pewno ich potrzebują.
Czas to pieniądz. Dziś o dziewiętnastej trzydzieści. Wzruszający musical o świętym Mikołaju. Razem z żoną i całą swoją świtą mieszka na biegunie północnym. Dokładny adres znają te dzieci, które nie wątpią w jego istnienie. Żona Mikołaja zawsze nudziła się w święta, ale tym razem będzie inaczej. Wyrusza trasą swojego męża. Żona świętego Mikołaja. Jutro o dziewiątej. Świąteczne Big Star Party. Święty Mikołaj? Choinka? Gwiazdy? Magazyn rozrywkowy? Muzyka i konkursy. Do zobaczenia w Big Star Party. Jutro o trzynastej dziesięć.
Big Star. Legendary Blue Jeans.